Witam Was serdecznie, z tej strony Agro Patryk trzy P i witam Was na nowej serii na mapie Riverbank Springs. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam, ale nie, trudna nazwa tej mapy jest, ale co? Ja będę budował nowe budynki, a więc, a więc Wam to po prostu nagrywam. Jedziemy sobie Valtrą. Ta Valtra jest przerobiona. Jest na R S Portal. To jest od, od King Mods. Oj, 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 oj. Oj, widzieliście? Ona jest od King Mods i ona jedzie osiem dych. Serio, ona jedzie osiem dych, że sobie zobaczycie. Ta Valtra już się rozpędziła tyle, co by jechała normalnie, a patrzcie na nią. Ona się rozpędza. Ona nie pyta, ona po prostu jedzie. Widzicie? Patrzcie. Ona po prostu jedzie osiemdziesiąt na godzinę. Tylko się boję, że ja ją zaraz wywalę. Kurczę. O! Nie wywaliłem na szczęście. Dobra. Gaz opór i lecimy. Dobra. Jesteśmy na gospie. Oj, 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 oj. Widzieliście? Dobra, jedziemy. Sorry, że jestem taki zakatarzony, ale jestem chory. Ale odcinek dla was musi być. Ojeju! Także nie odpuszczam i nagrywam. O, widzicie, tutaj nic, a nic się nie zmieniło. Tutaj sprzedamy to. Proszę bardzo, pięknie. Pojedziemy do domu dziadka. Pojedziemy do domu dziadka. Prześpimy się. I zobaczymy, jak tam ta wiata będzie wyglądać. Witaj, dziadku. Dobra. O której byśmy się tu obudzili? O dziesiątej trzydzieści. Śpimy. Śpimy, słuchajcie. Zaraz będziemy. Dobra. Jedziemy zobaczyć, jak tam wiata. Valtra była ciągle odpalona, ale tam nie wyżłopie dużo paliwa. O, zobaczcie widzowie. Już fundamenty.
Co to taki mały będzie? Myślałem, że to będzie większy. Ale dobra, słuchajcie. Yy, worki z cementem. Jedziemy kupić worki z cementem, słuchajcie. Jedziemy kupić worki z cementem. Pojedziemy skrótem. Przepraszam. Jedziemy skrótem. Dobra, jesteśmy. Przejedziemy sobie tędy. Ja będę orał to, bo nie chcę tych ziemniaków. Tędy sobie przejedziemy. Tempomat i lecimy. O, widzieliście to? O. Wcześniej mnie, słuchajcie, gardło bolało. To wcześniej nie mogłem w ogóle <clears throat> wam nagrać odcinka. Znaczy nagrałem bez głosu, a teraz... Teraz mogę. Tylko będę zawalony. <clears throat> Przepraszam. Dobra, idziemy. Walterką piękną, ładną. W ogóle ze środkowej kabiny nie jadę. Dobra. Zajeżdżamy pięknie, ładnie. Proszę jechać. Tutaj zajeżdżamy. Jesteśmy. Dobra. Ja sobie pójdę kupić. <clears throat> Pojadę sobie w magazynie kupić worki z cementem. Słuchajcie, worki z cementem. Kupimy sobie ich dziesięć sztuk. Gdzie tu są worki z cementem? Worki z cementem. Zakupimy. Jesteśmy w domu. Słuchajcie. I te worki z cementem ładujemy. Byście zapytali, jaki mod na super siłę, no to wam teraz odpowiadam, że Lumberjack jest na ModHubie. Proszę, pobierajcie. Będziecie mieli wtedy super siłę i będziecie mieli Lumberjack. <clears throat> yy, ładujemy worki z cementem. Tu jest tysiąc litrów w jednym. czterysta kilo. Ja to spróbuję tak załadować ładnie.
Ale tak to słuchajcie. <clears throat> To ja... To ja tak nie ładuję ładnie. Tylko dla was tak ładuję. Europalety F S. Znaczy to są F S palety, słuchajcie. dwadzieścia pięć kilo tu napisane jest, ale to... To ile jest? czterysta kilo. <clears throat> No bo to dwadzieścia pięć kilo jedno, wiecie, co chodzi. Także to będziemy mieli czterysta kilo. No. Ja tak to, to bym musiał widlakiem ładować. Może sobie sprawimy kiedyś widlaka na tej serii. Bo tu mam miliony, bo to po prostu taka seryjka luźna. Luźne granko. Po prostu granie, gramy. Grani. <laughs> To jest gra. Dobra. Gramy. A nie grani. Bo grani to też jest taka gra. Ale... <clears throat> Ale... Nie o tym teraz. Ładujemy sobie... O! Patrzcie. Tu inna paleta jest. Zapinamy pasy. Zapinamy, zapinamy, bo jest niebezpiecznie w samolocie. Teraz... Teraz... Drewniane belki. Długie deski znaczy. Tu, tu, tu. Pięknie, ładnie. Jeśli się wam odcinek podoba, napiszcie w komentarzu. Jeśli nie, to też możecie napisać, nie będę na was zły. Możecie swoje opinie wyrażać w komentarzu, ja się na was nie zezłoszczę. I jadymy. Włączamy opór. Łop! Łopcie, panie! Kurde, co się stało? Co to się stanęło? O kurde, widzowie. Super siła? Czy damy radę ciągnikiem? Spróbowałbym ciągnikiem, ale nie wiem, czy się uda. U! Prawie, prawie udało się. Dobra, nie potrzeba było super siły. Jedziemy. Ja jeżdżę po prostu jak szef. To jest tylko farming. Jeszcze sobie zajadę kupić paliwo.
Dobra, paliwo kupione. I jedziemy. Tu jest stop, ale tam nie stosujemy się do tego. Może kupimy auto w tym odcinku. Mam tutaj moda takiego fajnego i mam dostawy do sklepów, słuchajcie. Ze sklepu znaczy. I nie muszę jeździć do sklepu, żeby mieć, kurde, te moje wszystkie rzeczy. Uuu! Oj, widzieliście to? Żeby mieć na przykład to... Żeby mieć na przykład... <clears throat> Żeby mieć... Jezu. Żeby mieć po prostu pojazdy u mnie w domu. Wywalę się? O, nie wywaliłem się. Może w święta, słuchajcie, dwudziestego czwartego albo tam dwudziestego piątego, bo zobaczymy, czy będę miał czas dwudziestego czwartego nagrać odcinek. To może zrobimy unboxing, jakbym nową kierownicę miał, bo może na gwiazdkę dostanę. Jak tak, to będzie unboxing. Zrobię jeszcze ankietę, czy chcecie. Dobrze, zajeżdżamy. Pięknie, ładnie. Dobrze, no to długie deski wędrują, wędrują, słuchajcie, tu. One wędrują, słuchajcie, tu, pięknie. A worki z cementem wędrują. Kurczę ma. Kurczę blade. Wam też się czasami psuje E, że nie możecie wejść do ciągnika, bo mi się tak psuje. Dobra, sprzedane. Ale co, ja się wam, z wami, słuchajcie, widzowie, będę żegnał. Trzymajcie się, cześć.